Dawid Kubacki jest naszym gościem. Cześć, Dawid.
Cześć.
Przede wszystkim spóźnione, ale szczere do bólu gratulacje za wczorajszy sukces, bo niewątpliwie jest to sukces.
No dziękuję bardzo. Całkiem, całkiem okej wyszło.
Mm, całkiem fajnie. E, aż szkoda, że ten rok się kończy, co, Dawid?
Ja wiem, czy tak szkoda. Zawsze szkoda, bo mi się już trzydziestka zbliża. Ale jeżeli chodzi o sam, w takim kontekście sportowym, to wydaje mi się, że...
Mhm.
Znaczy ja do tego aż tak bardzo nie przywiązuję roli, bo rok się kończy, ale, ale zaraz po nowym roku znowu kolejne konkursy, kolejne wyzwania, więc tak naprawdę pod tym sportowym względ, względem nic się nie zmienia.
Mhm. Mhm.
No ale jeżeli chodzi o ten upływ czasu, no to każdy z nas go chyba troszeczkę czuje.
E, Ja nie w tą nutę chciałem uderzyć, Dawid, bardziej w wydarzenia, które miały miejsce w upływającym roku. To przecież nie kto inny jak Dawid Kubacki wziął ślub, nie kto inny jak pierwszego marca, jak Dawid Kubacki zdobył Mistrzostwo Świata w Seefeld, nie kto inny jak tylko Dawid Kubacki zamknął rok miejscem na podium.
No zgadza się, ale to, w, no to, to gdzieś tam utwierdza mnie w przekonaniu, że, że ten rok będę na pewno miło wspominał i, i na długo zapadnie mi w pamięć.
Mhm. Mhm.
No ale teraz trzeba, trzeba się skupić na pracy, żeby te kolejne lata również miło wspominać, bo wydaje mi się, że wydaje mi się i wierzę w to, że to nie jest koniec tych, tych pozytywnych emocji, które mnie w życiu czekają, więc na każdy kolejny rok patrzę z taką, z taką właśnie nadzieją.
Mhm. Mhm. Dawid, wczoraj miało miejsce może nie wydarzenie, ile pewien fotograf uchwycił taki oto moment. Ja Ci zaraz pokażę i chciałbym, żebyś to skomentował własnymi słowami, bo mm, można do tego dopisywać różnego rodzaju opowieści i historie, a ja chciałbym, żebyś Ty dopisał swoją. Tu jest Stefan Horngacher i Ty. Jakie tam słowa padły?
No tak, to są, to były gratulacje po, już po dekoracji właśnie w Oberstdorfie.
Mhm.
No jakichś górnolotnych y, słów nie było, były po prostu gratulacje.
Mhm.
Y, odczułem, że szczere, więc y, z tego, z tego się cieszę.
Mhm.
Zresztą ze Stefkiem też y, no, sporo czasu pracowaliśmy i, i wydaje mi się, że y, on też tam po cichu się może trochę też y, z, tych, z tych moich skoków cieszyć, właśnie przez wzgląd na tą pracę, którą razem wykonywaliśmy.
Mhm. Mhm.
No i tyle.
A powiedz mi, czy ty czujesz taką spójną ciągłość między tym, co robiłeś ze Stefanem, a tym, co robisz z obecnym trenerem?
No tak.
Generalnie jeżeli chodzi o tą pracę, którą, którą teraz wykonujemy z Michałem, no ona jest, że tak powiem, bazowana na tym, co robiliśmy wcześniej.
Mhm. Mhm.
Zresztą, zresztą Michał też był z nami od samego początku, kiedy, kiedy przyszedł Stefek, więc wszystko znał od podszewki, to co się działo, jak to wyglądało, co robiliśmy.
Mhm.
Tak naprawdę cała, cała reszta sztabu i, i ludzi, którzy, którzy z nami pracują i pilnują nas na co dzień na treningach, to się nie zmieniło.
Mhm.
O nich się tak głośno nie mówi, ale, ale oni, oni są na każdym jednym treningu z nami, patrzą, czy to się robi prosto, czy krzywo, czy może tutaj coś poprawić.
Mhm.
No to cały ten, cały ten sztab się nie zmienił. Zmienił się trener główny, ale też, no tak jak mówię, współpracował z nami od, od samego początku, kiedy przyszedł Stefek, więc wszystko, wszystko zna, nie, nie było żadnych diametralnych zmian. Kontynuujemy po prostu tą, tą myśl szkoleniową, którą, którą zaczęliśmy.
Mhm.
No i to wydaje mi się, że funkcjonuje i ja wierzę w to, że będzie przynosiło dobre efekty.
E, Twoja dewiza na sukces od wielu, wielu miesięcy, praktycznie lat, to nie powtarzające się słowa e, praca i małe kroczki. Do tego dochodzi e, ostatnia opinia e, trenera Doleżala, który mówi e, cierpliwość ponad wszystko. To idzie w parze wszystko, prawda?
Wydaje mi się, że tak. Myślę, że tu, tu jeżeli chodzi o tą pracę, to mógłbym się tam ze, ze, słow, ze słownikiem wyrazów bliskoznacznych <laughs> zapoznać, żeby jakieś, jakoś to zamieniać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale to jest jedyne słowo, które tak naprawdę na, najpro, najszybciej mi przychodzi na myśl, no bo, bo na tym się to opiera.
Mhm. Mhm.
No, to, co, to, co pokazujemy w telewizji, na konkursach, to jest, to jest część, ale no, że tak powiem, cała reszta roku to jest, to jest właśnie nasza i, i, i ludzi ze sztabu praca wytężona, żeby mieć jak najlepszy sprzęt, żeby być jak najlepiej przygotowanym, żeby zaplanować obozy, żeby wykonać te ćwiczenia tak jak trzeba i po prostu się przygotować do, do sezonu, więc no to słowo praca, można powiedzieć w cudzysłowie, gdzieś tam prześladuje, myślę, że nas wszystkich.
Mhm. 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 Czy ty wczoraj e, poczułeś, że mm, spada z was e, m, może nie presja wyniku, ale jakieś takie oczekiwania, które od dawien dawna są?
Ja, to, ja do tego też podchodzę troszeczkę inaczej, bo oczekiwania, zależy kto, kto jak na to spojrzy właśnie.
Mhm. Mhm.
Ja patrzę na to, no ja mogę, ja mogę sam na siebie jakieś oczekiwania nakładać.
Mhm. Mhm.
Ja od siebie oczekuję tego, że właśnie będę solidnie pracował, że będę się koncentrował nad tym, co mam do zrobienia na skoczni.
Mhm.
I, i to jest coś, co ja na siebie mogę nałożyć. A, a to, że ktoś tam z boku y, ma jakieś wyobrażenie, chęci czy życzenia konkretnych sukcesów, No to, to, to są jego życzenia.
Mhm. Mhm.
No ja muszę pracować i, i ktoś z zewnątrz nie jest w stanie na mnie nałożyć presji y, tylko po to, bo tak, tak jemu się wydaje.
Mhm.
No ja mam, ja mam swoją robotę do zrobienia i, i moim zdaniem to jest y, koncentracja nad tym, co mam do zrobienia, a nie nad tym, co inni chcą, żebym zrobił.
Mhm. Mhm.
No to dla mnie to jest jedyna droga do, do sukcesu, bo no najpierw trzeba zadziałać i zrobić, a dopiero później się można cieszyć z wyniku.
Mhm.
I ja to stawiam zawsze w tej kolejności i nie ma najpierw myślenia o wyniku, tylko najpierw jest myślenie o tym, co, co jest do zrobienia, żeby ewentualnie ten wynik można było osiągnąć.
Ja oczywiście mówiłem o oczekiwaniach kibiców, nie o żadnych innych, bo e, tak jak ty, jako doświadczony zawodnik, czy ludzie ze sztabu, oni wiedzą, że e, najważniejsze to wykonać dobrze swoją pracę. E, Dawid, ja chciałbym wrócić jeszcze do wczorajszego konkursu. On był na niewiarygodnie wysokim poziomie, do którego się wpasowałeś w stu procentach. Powiedz mi, czy po pierwszej serii miałeś jakieś wyobrażenie e, tego końcowego swojego sukcesu, czy po prostu, tak jak mówisz, idziesz, wykonujesz robotę, a za tym idzie wynik dopiero?
No, ja też odniosłem takie wrażenie, że to był konkurs na, na naprawdę wysokim poziomie i tym bardziej właśnie no, jestem zadowolony z tego, co pokazałem.
Mhm. Mhm.
Yy, oczywiście w stu procentach byłbym zadowolony, gdybym stał na tym najwyższym stopniu podium, ale, no, ale tak się nie stało wczoraj.
Mhm.
Mimo wszystko ja, ja bardzo pozytywnie ten dzień rozpatruję, zwłaszcza w kontekście tego, co, co było wcześniej, bo, bo ta, ta moja dyspozycja nie była może tak stabilna.
Mhm.
Yy, no ale ja, ja zawsze się staram tego trzymać, że nawet właśnie po tej pierwszej serii, yy, kiedy byłem, byłem dość wysoko, to tam nie było takiego momentu, w którym bym rozpatrywał, który mogę skończyć, jak to może wyglądać na koniec.
Mhm. Mhm.
Po prostu wiedziałem, co mam zrobić, idę i robię, a na dole już po wylądowaniu, po wyjściu z, z exit gate'a, tam można już patrzeć w tabelki, można już przeliczać, bo to już jest nie moja robota, kto tam został u góry.
Mhm.
I ja, ja do tego zawsze tak staram się podchodzić, żeby właśnie naj, najpierw tą swoją robotę wykonać, a, a później można patrzeć w tabelki, bo już po, po skoku, kiedy jestem, kiedy jestem na dole, mogę się rozwiązać.
Mhm.
Wtedy jest czas na to, żeby sprawdzać, na ile to puści.
Już nie ma wpływu na nic wtedy.
I tak nie mam na nic wpływu, wtedy sobie to mogę sprawdzać.
No, no. Mhm. Czyli ten moment, kiedy już sobie kończysz skok i czekasz tam przy, przy tym monitorku, e, to są te tak zwane pobożne życzenia w cudzysłowie. Nie na zasadzie, a może jemu nie wyjdzie, tylko no, sytuacja może się tak ułożyć, że będę pierwszy. No po prostu.
No tak, można to <laughs> nazwać takimi pobożnymi życzeniami.
Mhm. Mhm.
I bardziej właśnie nawet nie na tej zasadzie, tak jak wspomniałeś, nie to, że może komuś nie wyjdzie, tylko może to, co pokazałem, jest wystarczająco dobre, żeby innych pokonać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i, i czekam na, na rozwój e, wypadków. E, Zdarzało się nieraz, że, że to takie właśnie oczekiwanie przyniosło fajny, fajny rezultat.
Mhm.
No i to też jest, też jest dobre, bo wtedy tak człowiek się no, utwierdza w tym przekonaniu, że, że ten skok wyszedł, jest dobry, bo kolejni, którzy skaczą po mnie, prawdopodobnie w podobnych warunkach nie radzą sobie aż tak dobrze.
Mhm. Mhm.
Więc no to, to gdzieś tam potwierdza to, że, że tą swoją część roboty wykonałem tak jak trzeba.
Dawid, jakie życzenia chciałbyś usłyszeć na ten nowy rok? Bo jutro mamy Sylwestra, pojutrze pierwszy dzień nowego roku.
Przy okazji życzeń to ja zawsze powtarzam, że dla mnie życzenie zdrowia jest tym, tym takim głównym i najbardziej potrzebnym.
Mhm. Mhm.
Do tego dodałbym trochę szczęścia, bo to, to się w życiu też przydaje.
Mhm.
A według mnie na całą resztę można sobie zapracować, więc te, te dwa życzenia zarówno dla siebie, jak i, jak i dla wszystkich myślę, że są, są takie odpowiednie.
Mhm. Święte słowa, Dawid. Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.